Całym gronem zapaleńców, którzy pokochali ten teren, którzy, którzy pokochali jazdę poza szlakami pieszymi, poza szlakami asfaltowymi, stworzyliśmy taką grupę, która umożliwia Państwu korzystanie z tego wszystkiego. Mamy do dyspozycji dość dużo terenów prywatnych, które są poddzierżawiane. Powstały również tory specjalne do, do jeżdżenia sprzętami typu Land Rover, typu, typu, znaczy w ogóle jako auto terenowe, typu quad, motocyklami. Takie wyprawy również urządzamy. Oprócz tego, co możemy zaoferować z Darkiem, czyli, czyli zwiedzanie kompleksów Riese, urządzamy jazdy typowo rekreacyjne, turystyczne do poznawania tej pięknej okolicy z wykorzystaniem dróg gminnych, yy, oczywiście tych niewyasfaltowanych jeszcze. Oprócz, oprócz tych atrakcji yy, zapewniam również yy, jako ja, jako Ośrodek Wypoczynkowy Rzeczka, yy, noclegi, pełne wyżywienie. Obiekt ten prowadzimy wraz z żoną yy, i z dziećmi yy, już od dziewięciu lat. Yy, Noclegi są na, na podstawowym standardzie, w każdym pokoju jest łazienka, jest ubikacja, restauracja jest dostępna w godzinach od ósmej do dwudziestej drugiej. Cóż, zapraszamy wszystkich w Góry Sowie. Góry Sowie, tajemnicze Góry Sowie, które tych tajemnic swoich mają jeszcze